Cześć kochani, z tej strony Magda z Wibracji Szczęścia. Dzisiaj pokażemy Wam, jak łupie się kokosy. Chodźcie. No więc, co będziesz dzisiaj robił?
Łupał kokosy. Pokażę Wam, jak rozłupać kokosy maczetą w bezpieczny sposób, żeby nie stracić palców. Zapraszam, pokażę. Więc na początku trzeba znaleźć sobie jakiś pieniek. Ja tu mam ścięte drzewo, na którym można bezpiecznie położyć kokosa, żeby się nie poruszył. Wziąć maczetę i patrzcie sami zresztą. Biorę kokosa, zetnę samą końcówkę od strony, tam gdzie wisiał na drzewie, był powieszony na drzewie. Następnie stabilnie kładę go na pieńku i za pomocą czterech uderzeń otwieram. O. I w taki oto sposób otworzyłem kokosa, a moje palce są wszystkie. <laughs> Należy pamiętać, żeby nie podkładać pod nóż, bo jak wyciągasz, możesz sobie palca mocno skaleczyć. Także smacznego!
Rozcinam. Palce mogę wtedy sobie spokojnie zabrać. No i za słabo się otworzyło. Jeszcze jednego. Jedno, jedno uderzenie za słabe zrobiłem.
No to dobrze.